Laura jest zdolną i pilną uczennicą pierwszej klasy szkoły podstawowej.
Ja kocham szkołę wręcz.
Coś ty, a co tam tak najbardziej lubisz?
Najbardziej moją klasę, ale nie lubię, kiedy jest głośno.
Silna osobowość dziewczynki zamknięta jest niestety w słabiutkim ciele. Siedmioletnia Laura Jadach z Nowogrodźca cierpi na zanik mięśni.
Marcowe słonko grzeje, puszczają lody na rzekach, nad polami krążą skowronki.
W szkole jest wybitną uczennicą, najlepszą, na półrocze była, z kolegą takim, swoim z ławki. Poniżej piątki nie schodzi, szóstka w ogóle jest wspaniała. O wierszyk przed chwilą mówiła, to dwa razy go dosłownie przeczytała i ona już płynie na pamięć.
Zdolna Laura nie może nauczyć się jednego – chodzenia. Codzienna żmudna rehabilitacja to do tej pory jedyna walka z chorobą. Jednak teraz na horyzoncie pojawiła się nowa metoda leczenia i wielka szansa na lepsze zdrowie i życie dziewczynki.
Nie chodzi, ciężko jej jest się poruszać. Kiedyś jeszcze 3 lata temu podnosiła rączki do góry, w tej chwili już nie podniesie sama, bo jest jej ciężko po prostu, te mięśnie osłabły. Ostatnio pojawiło się światełko w tunelu i pojechaliśmy, znaczy zdobyłam numer telefonu do pana doktora z Banku Komórek Macierzystych i okazało się, że Laurka może być leczona komórkami macierzystymi. Byliśmy w klinice w Lublinie, która to klinika zakwalifikowała właśnie na Laurkę na leczenie i mogłaby od lipca mieć podawane komórki macierzyste, taką terapię rozpocząć. Z tym, że jest problem finansowy, jest problem.
Mama Laury nie pracuje, tato jest na rencie, rodzice nie mają pieniędzy na bardzo obiecującą w przypadku Laury terapię komórkami macierzystymi.
Cała terapia około 60 tysięcy kosztuje. A my jesteśmy w kropce, no bo pieniążki, które dostajemy, ja jako opiekunka właśnie Laurki, z tego tytułu, że zrezygnowałam z pracy, to dostaję pieniążki właśnie na nią. I te pieniążki też idą na rehabilitację, na potrzeby w domu, na wyjazdy do lekarzy specjalistów. Jeździmy ciągle to do Warszawy, to do Bydgoszczy z synem, bo syn też ma inną chorobę. Syn choruje na nerwiakowłókniakowatość typu pierwszego. No i cały czas wymaga różnych badań.
Po 3 latach zaczęła chodzić i tam miesiąc czasu pochodziła sama.
I z powrotem już ten. I rehabilitacja jest konieczna non-stop, bo to powoduje brak rehabilitacji przykurcze mięśni, a godzina rehabilitacji kosztuje 100 zł. Codziennie.
Laura jest podopieczną Stowarzyszenia Ziemia Bolesławiecka, które udostępnia swoje konto i numer KRS do przekazania 1% podatku na rzecz dziewczynki. Dane do wpłat i przekazania 1% podajemy na ekranie, a także na naszej stronie internetowej łużyce.info. Czasu na nazbieranie pieniędzy jest bardzo mało.
Teraz w kwietniu, pod koniec kwietnia, będzie się zbierać komisja bioetyczna, która zakwalifikuje ją tak jakby po raz drugi do leczenia i po tej komisji 3 miesiące ma upłynąć, żeby się uprawomocnił właśnie decyzja tej komisji i czas na znalezienie nam właśnie tych komórek. Także w sumie mamy około 3 miesięcy, żeby nazbierać te pieniążki.
Eksperymentalna terapia komórkami macierzystymi to wielka szansa na odzyskanie zdrowia przez Laurkę.
Z całego serca prosimy ludzi o pomoc i wsparcie na leczenie naszej córki.
Proszę o pomoc i najważniejsza jest właśnie ta kwota, żebyśmy zbierali na to.
Żebyś mogła
Chodzić.
O czym marzy Laura? Tylko o dobrym zdrowiu.
Marzę chodzić, to jest najważniejsze.